Znajdujemy się na Barbarce. W dniu dzisiejszym po raz kolejny przeprowadzamy akcję Posadź drzewo dla przyszłych pokoleń. Pogoda troszeczkę nam nie dopisała, jest wietrznie, ale torunianie odwiedzają nas, może nie tak licznie jak zazwyczaj, ale rozdałyśmy już pierwsze drzewka. W tym roku są to sadzonki brzozy omszonej. Te sadzonki również w dniu dzisiejszym sadzimy na Barbarce.